Viktor Orban jest solą w oku unijnych elit reprezentowanych przez Ursulę von der Leyen, która jeszcze chwilę siedziała tutaj na tym miejscu, ale uciekła.
I give the floor next to Andrzej Halicki.
I teraz pan poseł Halicki, półtorej.
I chcę jej przypomnieć, że Unia Europejska składa się z suwerennych państw, a pani von der Leyen nie jest królową Europy.
Banda biurokratów i oderwanych od rzeczywistości posłów lewicy wykrzykuje hasła o faszyzmie, kiedy nie rozumie, na czym faszyzm polega.
Podczas ostatniej sesji plenarnej w Parlamencie Europejskim było gorąco. Europarlamentarzyści, choć mieli dyskutować o priorytetach węgierskiej prezydencji w Unii Europejskiej, to debata jednak stała się bardziej sądem nad Viktorem Orbanem i Ursulą von der Leyen. Głos zabierali także politycy z Polski, w tym także niezwykle popularna w ostatnim czasie europosłanka Konfederacji Ewa Zajączkowska-Hernik. Jej płomienne wystąpienie skierowane do Ursuli von der Leyen na początku kadencji przyniosło jej rozgłos także poza Polską. Tym razem przewodnicząca Komisji Europejskiej jednak uciekła z sali, na co Zajączkowska zwróciła uwagę.
Viktor Orban jest solą w oku unijnych elit reprezentowanych przez Ursulę von der Leyen, która jeszcze chwilę siedziała tutaj na tym miejscu, ale uciekła. Być może demokracja już ją znudziła.
Zajączkowska wymieniła też powody, przez które premier Węgier jest według niej tak nielubiany przez elity europejskie.
Dlaczego premier Węgier jest solą w oku? Bo broni tradycyjnych wartości, broni suwerenności swojego państwa, broni granic Unii Europejskiej przed zalewem nielegalnych imigrantów.
Po raz kolejny skrytykowała też politykę Ursuli von der Leyen i jej popleczników.
Pani von der Leyen i jej unijne elity z kolei wyznają wartości, które uderzają w tradycyjny model rodziny. Deprawują dzieci lewicową propagandą, dewastują gospodarkę Zielonym Ładem, niszczą suwerenność państw członkowskich. I jeżeli Europa ma przetrwać, to musi się wreszcie zakończyć.
Ewa Zajączkowska zachęciła też Polaków do współpracy z Węgrami, by w ten sposób odrzucić chore pomysły eurokratów.
Polska i Węgry powinny stanąć na czele wielkiej koalicji państw, by te chore pomysły po prostu odrzucić. Odbudujmy Grupę Wyszehradzką. Sprawmy, by Europa znów była silna, bogata, wielka, dumna, bezpieczna i konkurencyjna. Może pan liczyć na Polaków. Razem odrzućmy tą chorą koncepcję europejskiego superpaństwa.
Europosłanka Konfederacji zrobiła też coś nietypowego i podeszła do Viktora Orbana po swoim przemówieniu.
Dziękuję.
I give the floor next to Andrzej Halicki.
I teraz pan poseł Halicki, półtorej minuty.
W innym tonie wypowiadał się jednak europoseł Koalicji Obywatelskiej Andrzej Halicki. Polityk wspomniał czas, kiedy w młodości poznał obecnego premiera Węgier i jak on przez ten czas się zmienił. Skrytykował także to, co robi na Węgrzech.
Szanowni Państwo, panie premierze, Viktora Orbana poznałem pod koniec lat 80. Dwa razy byłem w Budapeszcie jako jeden z liderów Niezależnego Zrzeszenia Studentów. Później wizyta na Uniwersytecie Warszawskim. Mikołaj Górecki, Statut FISET-u pisaliśmy nad Wisłą. To bardzo ważne, bo ja pamiętam Viktora Orbana jako prawdziwego fajtera, prawdziwego bojownika o wolność i demokrację. Rozumiał, czym jest demokracja i pluralizm. Wiedział, że rosyjscy niosą śmierć i okupację i zagrażają wolności, a nie odwrotnie. Myślę, że ten Viktor Orban z mojej młodości był prawdziwy i autentyczny. I nie chcę analizować, co stało się, że dziś Viktor Orban jest kompletnie inny, bo niszczy wolność i pluralizm, wolność mediów. Telewizja węgierska nie transmituje tej bardzo ważnej debaty. Tak wygląda demokracja, tak wygląda wolność mediów.
Szczególnie skrytykował współpracę Węgier z Rosją, Białorusią i Chinami, szczególnie, że w jego mniemaniu obniża to bezpieczeństwo Unii Europejskiej.
Ale najważniejsze jest bezpieczeństwo, bo ono jest wspólne i nasze, europejskie. I chcę powiedzieć, że wpuszczanie agentów białoruskich, rosyjskich bezpieczeństwu europejskiemu zagraża. Że współpraca z chińską policją jest czymś niewyobrażalnym. Niewyobrażalnym, pamiętając masakrę studentów na placu Tiananmen. Muszę powiedzieć, że wymienianie rozszerzenia Europy, bo tylko silna i duża Europa może być bezpieczniejsza, nie wymieniając aspiracji Ukraińców, Mołdawian czy Gruzinów, a tylko Serbów, też jest czymś bardzo dziwnym.
Dlatego zaapelował do obywateli węgierskich o zmianę władzy w ich kraju.
Chciałem z tego miejsca zaapelować do Węgrów. Polska i Węgry zawsze w bardzo bliskich relacjach. Viktor Orban, zafascynowany kiedyś ruchem Solidarności, pisał nawet o tym pracę. Drodzy Węgrzy, mieliśmy takiego lidera, który chciał w Polsce zrobić Budapeszt, ale dzisiaj mam do was przesłanie. Przyjdzie taki dzień, pokażcie swoją siłę, widzimy was i słyszymy, będzie w Budapeszcie Warszawa.
Bardzo ostre wystąpienie zaliczyła natomiast Beata Szydło. Była premier bezlitośnie skrytykowała Europarlament za urządzenie sądu nad Węgrami.
Panie premierze, to miała być debata na temat priorytetów prezydencji węgierskiej, bardzo ważnych spraw. Mieliśmy mówić o gospodarce, o bezpieczeństwie, o pracy dla ludzi, o tym, co dzisiaj jest najważniejsze dla Europejczyków. Tymczasem ta debata zamieniła się w sąd nad Węgrami, nad rządem węgierskim wybranym w demokratycznych wyborach przez suwerenny naród węgierski.
Zmasakrowała też wystąpienie Ursuli von der Leyen i samą szefową Komisji Europejskiej za stawianie siebie ponad suwerennymi państwami Europy.
Pani von der Leyen wygłosiła skandaliczne wystąpienie. Nikt nie dał jej uprawnień do recenzowania niezależnych rządów suwerennych państw. I chcę jej przypomnieć, że Unia Europejska składa się z suwerennych państw, a pani von der Leyen nie jest królową Europy.
Ważnym elementem wystąpienia Beaty Szydło była też krytyka Donalda Tuska, a w zasadzie tego, jak Unia Europejska traktuje premiera Polski i na co mu pozwala. Europosłanka PiS nie mogła aż powstrzymać emocji, gdy mówiła o tym, jak eurokraci pozwalają Donaldowi Tuskowi na łamanie prawa.
I chcę też powiedzieć jeszcze jedną rzecz. Mówicie dużo państwo o demokracji, mówicie dużo o praworządności, ale jak wy ją rozumiecie? Wtedy, kiedy rządzą wasi kumple, wasi koledzy, to jest demokratycznie i praworządnie. Zobaczcie, co dzieje się w tej chwili w Polsce. Praworządność jest łamana na każdym kroku. Rozmawiacie o tym? Przeszkadza wam to? Nie, dlatego że polskim premierem jest w tej chwili wasz kolega Donald Tusk.
W podobnym tonie wypowiedział się kandydat na kandydata na prezydenta PiS Tobiasz Bocheński. Polityk obrał za cel europejskie elity i stanowczym tonem zaczął krytykować to, jak traktują węgierskie władze wybrane w demokratycznych wyborach.
Dziękuję bardzo. Dziękuję bardzo, pani przewodnicząca. To, co dzisiaj odbywa się w tej Izbie, to jest szczyt hipokryzji i obłudy. Posłowie Lewicy i Centrum urządzili sobie z dzisiejszej debaty na temat prezydencji węgierskiej trybunał nad Węgrami. Nie macie prawa wydawać wyroków na temat Węgier. Od oceniania premiera Orbana jest naród węgierski i na tym polega demokracja. Demokracja nie polega na tym, że jakaś banda biurokratów i oderwanych od rzeczywistości posłów lewicy wykrzykuje hasła o faszyzmie, kiedy nie rozumie, na czym faszyzm polega. Polega na zakrzykiwaniu wolności i to właśnie robicie w tym momencie.
Nasza tradycja w Europie polega na tym, że wolne narody w demokratycznych procedurach wyrażają swoją wolę przy urnie wyborczej. I jeżeli wybierają sobie premiera, prezydenta, parlament, to inne narody to szanują. Za to wy nie umiecie szanować różnorodności, nie umiecie szanować konserwatystów i nie umiecie szanować wolności w
Thank you. Your time is up. Helmut Brandstätter.
I to już wszystko w tym odcinku. Zgadzacie się z tymi wystąpieniami? Podzielcie się swoją opinią w komentarzach. A jeśli chcielibyście zobaczyć więcej podobnych filmów, to zasubskrybujcie nasz kanał. Do zobaczenia.